Cześć. Bardzo dużo wpłynęło do mnie komentarzy oczywiście na temat mojej sprawy. Najczęściej były to komentarze takie jednoznaczne, że na pewno jestem złodziejem i w związku z powyższym całe już życie powinienem spędzić w więzieniu. Ale nie na ten temat dzisiaj rozmowa. Dowiedziałem się z internetu, że niejaki pan Krzysztof H., tu oczywiście nazwisko nie pada, jest już ta słynna literka H, od kilku lat oszukuje ludzi w internecie, zakładając co chwilę nową firmę. Oszustwo jest w miarę proste, chociaż stosunkowo trudne do, że tak powiem, zorientowania się przez osoby pokrzywdzone. Na czym polega oszustwo? Krzysztof H. rozsyła do firm mailem informacje o możliwości korzystania z bazy danych firm. Jednak, żeby z tej możliwości skorzystać, trzeba odznaczyć tak zwanego ptaszka, czyli że zapoznałem się z regulaminem. To zapoznanie z regulaminem jest de facto podpisaniem umowy na korzystanie z bazy danych za opłatą kilkudziesięciu tysięcy złotych. Osoby, które potem nie chcą płacić, są przez pana Krzysztofa H. zastraszane w ten czy w inny sposób wpisaniem do rejestru dłużników, co dla przedsiębiorcy jest bardzo niebezpieczne, czy też nadsyłaniem komorników, spraw sądowych, etc., etc. Dlaczego o tym mówię? Bo to przypomniało mi taki fakt sprzed kilku dni. Dostałem maila, może inaczej. Najpierw odpowiedziałem na ogłoszenie o pracę przy komputerze. Interesowała mnie tego typu forma pracy, ponieważ spędzam przy komputerze dość dużo godzin w ciągu dnia. Na moje zgłoszenie dostałem odpowiedź tego typu, jak tu możecie sobie przeczytać.
Ponieważ moje smutne doświadczenia nakazują mi teraz bezwzględnie, dokładnie przyglądać się każdej ewentualnej ofercie pracy, to też zapoznałem się z treścią tego maila bardzo, bardzo uważnie. Już sama treść maila i propozycja w niej zawarta wskazuje na to, że jest to próba wciągnięcia człowieka w kolejną próbę oszustwa. I chcąc jakby mieć potwierdzenie takie już prawdziwe, oczywiście odpowiedziałem na tego maila, że propozycja mnie interesuje pod warunkiem sprawdzenia legalności działania. Na tego wtórnego maila już oczywiście nie dostałem żadnej odpowiedzi. Mimo tego, że zarzucacie mi, znaczy część was zarzuca mi, że jestem strasznie chamskim, ordynarnym złodziejem, który powinien zgnić w więzieniu, tym razem postanowiłem zachować się jak prawdziwy szeryf internetu. Udałem się więc do komisariatu policji Poznań Stare Miasto, aby zrobić zgłoszenie podejrzenia ewentualnego przestępstwa. Kiedy wszedłem do pomieszczenia tak zwanej dyżurki, gdzie przyjmuje się interesantów, zobaczyłem za stołem pana, który bardziej przypominał mi członka Partii Przyjaciół Piwa. <laughs> Była kiedyś taka partia, Rewiński był tam nawet prezesem. Duży, okazały człowiek, w którym więcej było jednak tkanki tłuszczowej jak mięśniowej, czyli niezbyt dobra reklama dla policji. Ów człowiek za biurkiem spojrzał na mnie z niechęcią. Nie dziwię mu się. Nie, nie, słuchajcie, spojrzał na mnie z niechęcią nie dlatego, że jestem wnuczkiem, jak wy to nazywacie. Spojrzał na mnie z niechęcią dlatego, że przerwałem mu arcyważną czynność. Rozwiązywał krzyżówki.
Chcąc, nie chcąc, jednak musiał wysłuchać tego, co mam do powiedzenia. Kiedy streściłem mu sprawę, z którą przyszedłem, pan spojrzał na mnie miną człowieka, który ominął jakiś etap ewolucji Darwina i spytał, no ale kto pana oszukał? Ja mówię, mnie nikt. No to kogo pan oszukał? Ja mówię, ja tym bardziej nikogo nie oszukałem. Podejrzewam podejrzenie przestępstwa. Pan spojrzał na mnie jak na idiotę i powiedział, to nie bardzo rozumiem, o co panu chodzi. Jego mina wskazywała, że on naprawdę nie rozumie. Po pierwsze, o co mnie chodzi. Po drugie, nie rozumiał kompletnie, po co siedzi za tym biurkiem. To cóż miałem robić? Spojrzałem na pana jak na brakujące ogniwo w teorii Darwina i opuściłem komendę. I teraz zastanówcie się. Ja pomijam kwestię mojej osoby. Czy jestem, czy nie jestem. Zostawiam to do waszego wolnego wyboru. Ale zastanówcie się, czy to, że różnego rodzaju oszustwa, różnego rodzaju przestępstwa tak bardzo się mnożą, czy nie ma w tym pewnej zasługi naszego wymiaru ścigania?